Nie wiem jak wy, ale ja ten film darzę ogromnym sentymentem. Podróż za jeden uśmiech to wręcz magiczna podróż do czasów, w których czas płynął wolniej, a ludzie potrafili cieszyć się nawet z drobnych rzeczy. A wszystko zaczęło się od serialu, który widzowie mogli zobaczyć na ekranach już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i który bazował na książce Adama Bahdaja z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Odniósł on tak duży sukces, że rok później postanowiono na jego podstawie zrealizować film pełnometrażowy, w którym jednak, uwaga, nie wykorzystano szóstego odcinka serialu, bazującego z kolei na innej powieści Bahdaja pod tytułem Kapelusz za sto tysięcy. Dla mnie Podróż za jeden uśmiech jest o tyle ciekawa, że możemy zobaczyć w niej naprawdę interesujące pojazdy, nie tylko polskie, ale również zagraniczne. Takie jak na przykład Land Rover osiemdziesiąt osiem z drugiej serii z lat pięćdziesiątych, Mercedes W sto dziesięć, Moskwicz czterysta trzy I E, Opel Rekord, Peugeot dwieście cztery, Renault szesnaście, Skoda Octavia, Trabanta sześćset jeden czy Volkswagena Garbusa. Dobrze prezentują się także Wołgi Gaz M dwadzieścia jeden, jednak na ekranie zobaczycie również kilka naprawdę urokliwych kabrioletów. Takich jak Fiat tysiąc dwieście Cabrio, bardzo ciekawy egzemplarz pochodzący prawdopodobnie z końca lat pięćdziesiątych, Ford Thunderbird z lat sześćdziesiątych, kolejne interesujące i bardzo egzotyczne auto oraz Steyr sto Cabriolet. Inną grupą pojazdów i kolejnym powodem, dla których warto obejrzeć Podróż za jeden uśmiech, są samochody ciężarowe i dostawcze. Na przykład Barkas B tysiąc K B, Barkas V dziewięćset jeden dwa Z, autobus Fiat trzysta dziewięć, Fiat sześćset T, I F A W pięćdziesiąt L, Jelcze zero zero trzy G S B A M dwa tysiące przez osiem plus osiem oraz zero czterdzieści trzy, Lublin pięćdziesiąt jeden, Nysy pięćset jeden M i pięćset jeden T, San H sto A, Skoda Liaz siedemset sześć R T, Stary sześćdziesiąt sześć N, A dwadzieścia osiem, A dwadzieścia dziewięć, C dwadzieścia pięć. I zdecydowanie najciekawszy z nich, czyli Star dwadzieścia pięć L N trzydzieści osiem meblowóz. Jest to również obecnie bardzo, ale to bardzo unikatowy pojazd oraz według mnie jedna z najpiękniejszych polskich ciężarówek z zabudową specjalistyczną, jaka powstała w naszym kraju. Dobra wiadomość jest taka, że jakiś czas temu grupa pasjonatów uratowała taki samochód i obecnie jest on w stu procentach odrestaurowany. Zdjęcia tego pojazdu możecie zobaczyć na tej stronie. Inne dostawczaki to na przykład Żubry A osiemdziesiąt i A osiemdziesiąt P Mielec oraz Tatra sto czterdzieści jeden, a także Żuki A zero trzy i A zero pięć, następnie Gaz sześćdziesiąt dziewięć M i Aro M czterysta sześćdziesiąt jeden C. Polskie samochody to na przykład różne modele Syren, Syreny sto trzy, sto cztery, Warszawy czy Fiaty sto dwadzieścia pięć P. A jeżeli ktoś lubi stare klimatyczne zabawki, to zobaczcie na tą scenę z odcinka szóstego. Wesprzyj moją twórczość, odwiedzając link widoczny w tej chwili na ekranie. Dziękuję. Przygody głównych bohaterów Poldka i Dudusia na trwałe wpisały się w historię polskiej kinematografii i oglądając je nawet po wielu, wielu latach nie sposób się nudzić. Bardzo dziękuję po raz kolejny za uwagę, zapraszam do polubienia mojej stronki na Facebooku, do subskrybowania i do zobaczenia w kolejnym odcinku z cyklu AutaNaEkranie.